Moja własna córka rzuciła na mnie klątwę, życząc mi, bym umarł sam i zapomniany. Posłuchajcie tej historii do końca i powiedzcie, co zrobilibyście na moim miejscu. Powiedzcie też, z jakiego miasta słuchacie. Te słowa, wypowiedziane z zimną precyzją, wciąż odbijają się echem w pustych korytarzach tego domu, który zbudowałem własnymi rękami. Domu, w którym kiedyś rozbrzmiewał jej śmiech, a teraz panuje cisza cięższa niż najsolidniejsze dębowe drewno z mojego warsztatu. Myślała, że jej okrucieństwo było ostatecznym ciosem, końcem naszej relacji. Nie miała jednak pojęcia, że ta klątwa nie była zakończeniem, lecz początkiem. Stała się kluczem, który otworzył starą skrzynię i uwolnił sekret, który pogrzebałem pięć lat temu z miłości do niej. Prawdę zapisaną w jednym liście, który dowodzi, kto tak naprawdę zasługuje na to, by zostać zapomnianym w miejscu, gdzie zapomnienie jest wyrokiem. Dziś jestem cieniem we własnym domu. Każdy poranek wita mnie tą samą gęstą ciszą, która osiada na meblach niczym warstwa kurzu. Krzesło, przy którym Ewa odrabiała lekcje, stoi puste. Jego dębowe oparcie, które kiedyś polerowałem z dumą, wydaje się teraz zimne w dotyku. Chodzę po pokojach, a moje kroki odbijają się echem od ścian, przypominając mi, jak bardzo to miejsce opustoszało. Zapach żywicy i starego drewna w moim warsztacie, niegdyś woń mojego życia i pasji, teraz miesza się z zapachem stęchlizny i samotności. Narzędzia leżą w idealnym porządku, nietknięte od miesięcy, jakby czekały na dłonie, które straciły już chęć tworzenia. Spoglądam na swoje ręce, pokryte siatką blizn i stwardnień, świadectwo lat pracy dla niej. I widzę tylko dłonie starca, którego nikt już nie potrzebuje. Moja niewidzialność wykracza poza te cztery ściany. Gdy idę do lokalnego sklepu, rozmowy cichną. Spojrzenia, które kiedyś były pełne szacunku dla majstra Zielińskiego, teraz są pełne litości, albo, co gorsza, unikania. Ludzie odwracają wzrok, jakby moja samotność była zaraźliwą chorobą. Nikt nie pyta, jak się czuję. Nikt nie dzwoni. Telefon, który kiedyś był źródłem radosnych wiadomości od córki, teraz jest tylko czarnym, milczącym przedmiotem na komodzie, zbierającym kurz. Czasami łapię się na tym, że nasłuchuję, czy zadzwoni, ale dzwoni tylko moja własna naiwna nadzieja, która z każdym dniem słabnie. Jestem duchem w moim własnym życiu, reliktem przeszłości, który wszyscy woleliby zapomnieć, dokładnie tak, jak życzyła mi córka. Jej klątwa nie była tylko słowami, stała się architekturą mojej nowej, pustej rzeczywistości. Pamiętam, jakbym tam wciąż był. Miałem dwadzieścia pięć lat i świat zdawał się leżeć u moich stóp, pachnąc starym, szlachetnym drewnem. Prestiżowy warsztat renowacji w Krakowie, propozycja zostania wspólnikiem.
Widziałem siebie pośród wiekowych mebli, przywracającego duszę przedmiotom, które widziały więcej niż ja. Ale potem wracałem do domu i widziałem dłoń mojej żony spoczywającą na jej zaokrąglonym brzuchu. W jej oczach była przyszłość, której nie mogłem znaleźć w żadnym antyku. Zrezygnowałem z Krakowa bez cienia żalu. Wybrałem stabilną, choć mniej efektowną pracę w lokalnym zakładzie. Zapewniała stałą pensję i spokój, że Ewie, która była już w drodze, nigdy niczego nie zabraknie. To nie była ofiara, to był fundament. Wymieniłem artystyczne ambicje na solidne, ciche szczęście budowania domu dla mojej rodziny, kamień po kamieniu. Dom, w którym teraz mieszkam, nie powstał z kredytu, ale z moich własnych rąk. Pamiętam zapach świeżego betonu mieszający się z wonią sosnowych desek. Każdy gwóźdź wbity w krokwie był obietnicą bezpieczeństwa, każda cegła murowana z precyzją była deklaracją miłości. Moje dłonie były wtedy młode, ale już poznaczone ciężką pracą, pokryte pęcherzami, które z czasem zamieniły się w twarde zgrubienia. Wieczorami, gdy siadałem z żoną przy małym stole, czując ciepło kominka, który sam zbudowałem, wiedziałem, że tworzę coś więcej niż budynek. To było nasze królestwo. Królestwo, w którym śmiech Ewy miał wkrótce wypełnić każdy kąt, odbijając się od ścian wzniesionych z trudu i nadziei. Nie budowałem tylko dachu nad głową, budowałem jej dzieciństwo, bezpieczną przystań na całe życie. Nigdy nie byliśmy bogaci. Pieniądze, które zarabiałem, szły na rachunki i jedzenie. Ale Ewa nigdy nie czuła braku. Zamiast drogich lalek ze sklepu, miała zabawki, które strugałem dla niej wieczorami w warsztacie z resztek drewna. Pamiętam małego, drewnianego ptaszka, którego skrzydła poruszały się, gdy pociągnęło się za sznurek. Radość w jej oczach, gdy go dostała, była warta więcej niż wszystkie skarby świata. Jej ubrania były proste, często łatane przez żonę, ale zawsze czyste i schludne. Dbaliśmy, by nigdy nie musiała się wstydzić. Posiłki były skromne, ale pożywne. Zupa mojej żony smakowała jak najwspanialszy rarytas. Każdy kęs, każda zabawka, każda cerowana skarpetka była cichym aktem miłości. Nie myślałem o tym jako o poświęceniu. To było po prostu życie ojca. Miałem jedną osobistą pasję, relikt mojej młodości, stary, zabytkowy samochód, który odrestaurowałem. Jego lśniący lakier, zapach skórzanej tapicerki i gardłowy pomruk silnika były moją małą ucieczką w niedzielne popołudnia. Był częścią mnie. Aż do dnia, gdy Ewa dostała się na wymarzone prywatne studia prawnicze w Warszawie. Koszty były astronomiczne, poza naszym zasięgiem.
Nie wahałem się ani chwili. Sprzedałem samochód za sześćdziesiąt tysięcy złotych. Pamiętam moment, gdy przekazywałem kluczyki nowemu właścicielowi. Poczułem ukłucie w sercu, pustkę, która jednak natychmiast została wypełniona wizją Ewy w todze absolwenta. Te pieniądze nie były już ceną za auto, były ceną za jej przyszłość. Brałem podwójne zmiany, wracałem do domu zmęczony do szpiku kości, ale każdy jej list z doskonałymi ocenami był najlepszym lekarstwem. Gdy odeszła moja żona, świat stał się cichszy, a moja miłość do Ewy skondensowała się, stała się jeszcze bardziej intensywna. Byłem jej jedynym filarem, jedyną stałą w jej nowym, dorosłym życiu. Pewnego dnia przyszła do mnie z ogniem w oczach, tym samym, który pamiętałem u jej matki. Opowiedziała o marzeniu otwarcia własnej kancelarii. Widziałem w niej determinację i ambicje, ale też strach przed finansowym ryzykiem. Następnego dnia poszedłem do banku i wypłaciłem sto tysięcy złotych, znaczną część oszczędności całego mojego życia, odkładanych na spokojną starość. Przekazałem jej te pieniądze bez słowa o umowie czy zwrocie. To była moja inwestycja w jej szczęście, cicha siatka bezpieczeństwa, o której istnieniu nie musiała nawet pamiętać. Chciałem tylko, by była niezależna i bezpieczna. Patrząc wstecz, żadne z tych działań nie wydawało mi się ofiarą. To było po prostu to, co robi ojciec. Całe moje życie zbudowałem wokół jej potrzeb, mierząc własne szczęście jej sukcesami. Zapach trocin, który przylgnął do moich ubrań, był zapachem jej edukacji. Blizny na moich dłoniach były mapą jej bezpiecznego dzieciństwa i solidnego domu. Nigdy nie prosiłem o wdzięczność, nigdy nie oczekiwałem niczego w zamian. Moją jedyną nagrodą miało być patrzenie, jak rozkwita, jak buduje dobre, uczciwe życie. Nie zdawałem sobie sprawy, że wznoszę fundamenty pod świat dla kogoś, kto pewnego dnia będzie się wstydził swojego architekta. Poświęciłem wszystko, by dać jej skrzydła, nie wiedząc, że użyję ich, by odlecieć jak najdalej ode mnie i od wszystkiego, co reprezentowałem. Początek dystansu był subtelny, niemal niezauważalny, jak powolny chłód wślizgujący się do ciepłego pokoju. Moje telefony, niegdyś punkt kulminacyjny dnia, coraz częściej trafiały na pocztę głosową. Oddzwonię później, tato, jestem zajęta, brzmiała krótka wiadomość, która docierała wiele godzin później. Wizyty stawały się rzadsze, krótsze, naznaczone pośpiechem i nerwowym spoglądaniem na zegarek. Ewa myślami była już gdzie indziej, w swoim nowym, lśniącym świecie u boku Marka. Potem pojawiły się pierwsze słowa, ostre jak drzazgi. Tato, ten dom pachnie starością, rzuciła kiedyś, wchodząc do salonu, który kiedyś był jej całym światem. Może powinieneś pomyśleć o remoncie, to wszystko jest takie niemodne. Każde takie słowo było małym, precyzyjnym ukłuciem, które przypominało mi, że staje się żywym reliktem, pamiątką z przeszłości, której zaczynała się wstydzić. Subtelne ukłucia szybko ustąpiły miejsca chłodniejszej, bardziej wyrachowanej formie odrzucenia.
Spojrzenie Marka było najbardziej wymowne. Patrzył na mnie nie z wrogością, ale z lekceważącą obojętnością, jaką rezerwuje się dla mebla, który przestał pasować do wystroju. Ewa, stojąc u jego boku, wydawała się tego nie dostrzegać, a może po prostu wolała nie widzieć. Podczas moich rzadkich wizyt przeglądała telefon, gdy mówiłem, a jej zdawkowe potakiwania jasno dawały do zrozumienia, że mnie nie słucha. O ich nowym luksusowym apartamencie dowiedziałem się nie od niej, ale od sąsiadki, która widziała zdjęcia w internecie. Wyjeżdżali na egzotyczne wakacje, a ja oglądałem fotografie tygodnie później, czując się jak obcy człowiek zaglądający w jej życie. Przestałem być ojcem, stałem się kimś z zewnątrz, przypisem w nowym, wspaniałym rozdziale, który pisała beze mnie. Najgłębsze rany zadawano w ciszy. Pamiętam parapetówkę w ich nowym apartamencie. Stałem w kącie salonu wypełnionego ich eleganckimi, roześmianymi przyjaciółmi, trzymając w dłoni szklankę wody, całkowicie niewidzialny. Ewa mijała mnie kilka razy. Jej uśmiech nigdy do mnie nie docierał, jej uwaga skupiona była na ludziach, którzy mieli znaczenie. Tego roku, po raz pierwszy w życiu, zapomniała o moich urodzinach. Telefon milczał przez cały dzień, czarny, kpiący prostokąt na starej drewnianej komodzie. Ostateczne, ciche upokorzenie nadeszło w chłodny, listopadowy wieczór. Przyniosłem jej małego, drewnianego ptaszka, którego wystrugałem, replikę tego, którego kochała jako dziecko. Marek otworzył drzwi, spojrzał na ptaszka w mojej dłoni i rzucił krótko. Jesteśmy zajęci. Drzwi zamknęły się delikatnie, bezgłośnie, ale cisza, która po nich nastała, była najgłośniejszym dźwiękiem, jaki kiedykolwiek słyszałem. Ewa nigdy nie wiedziała, że jej ojciec przechowuje coś znacznie cenniejszego i bardziej niebezpiecznego niż pieniądze – list. Pięć lat temu mój najlepszy przyjaciel Jerzy stał się ofiarą potrącenia przez samochód, którego kierowca uciekł z miejsca wypadku. Spędził tygodnie w śpiączce, a ja siedziałem przy jego łóżku, trzymając jego bezwładną dłoń i modląc się o cud. Cud nie nadszedł, ale na krótko przed śmiercią, w jednym krótkim przebłysku przytomności, Jerzy otworzył oczy. Jego głos był szeptem, ale słowa były ostre jak szkło. Podyktował mi list, opisując ze straszliwą precyzją luksusowy samochód, charakterystyczny detal na tablicy rejestracyjnej i twarz kierowcy, który spojrzał na niego i zaśmiał się, zanim wcisnął gaz do dechy. Zapisałem każde słowo, czując, jak atrament staje się świętym testamentem jego ostatniej woli. Ten list stał się moim najcięższym sekretem. Kilka miesięcy później, na kolacji zaręczynowej Ewy, poznałem Marka. Kiedy wyszliśmy na zewnątrz, a on z dumą pokazał mi swój samochód, poczułem, jak krew zastyga mi w żyłach. Był to ten sam model, ten sam kolor, o którym mówił Jerzy.
Później, stojąc dyskretnie z boku, usłyszałem, jak Marek cicho chwali się przyjacielowi o małej przygodzie na drodze, o której nikt się nie dowiedział. W tej jednej chwili wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce z potwornym trzaskiem. Mężczyzna, którego moja córka kochała, był mordercą mojego najlepszego przyjaciela. Z miłości do Ewy, by nie zniszczyć szczęścia, które zdawała się wreszcie znaleźć, milczałem. Wróciłem do domu i zakopałem ten list na dnie starego kufra, wybierając jej iluzoryczne szczęście ponad sprawiedliwość. To poświęcenie zżerało mnie od środka przez pięć długich lat. Klątwa Ewy nie wywołała we mnie krzyku. Nie było łez ani tłuczenia pięścią w stary dębowy stół. Zamiast tego, w moim wnętrzu zapadła przerażająca, krystaliczna cisza. Zrozumiałem, że chroniłem nie córkę, a potwora, którego sama wybrała, i że moje poświęcenie było fundamentem pod ich pogardę. Następnego dnia, z lodowatym spokojem, ubrałem najlepszą koszulę i poszedłem do notariusza. W jego cichym gabinecie, pachnącym papierem i starym atramentem, dokonałem ostatniego aktu ojcowskiej miłości. Miłości do samego siebie i do wartości, które moje życie reprezentowało. Zmieniłem testament. Cały mój majątek, dom zbudowany moimi rękami i resztę oszczędności, zapisałem nie Ewie, lecz młodemu, utalentowanemu stolarzowi z lokalnego domu dziecka, którego postępy obserwowałem od lat. Chłopcu, w którego oczach widziałem ten sam ogień, który kiedyś płonął we mnie. Nie była to zemsta, to było przekierowanie dziedzictwa. Potem zacząłem systematycznie demontować swoje życie, kawałek po kawałku. Sprzedałem meble, które sam stworzyłem, oddając je w ręce ludzi, którzy w ich słojach widzieli historię, a nie staroświecki rupieć. Moje narzędzia, przedłużenie moich dłoni przez ponad czterdzieści lat, spakowałem i zawiozłem do warsztatu tego młodego chłopaka, którego uczyniłem swoim spadkobiercą. Nie chciałem pieniędzy, chciałem tylko, by dalej tworzyły, by służyły komuś, kto zrozumie ich duszę. Z każdym sprzedanym przedmiotem, z każdym oddanym dłutem, czułem, jak opada ze mnie ciężar. Dom stawał się coraz bardziej pusty, ale ja czułem się coraz lżejszy. Cisza, która mnie otaczała, przestała być opresyjna. Stała się przestrzenią, którą sam świadomie tworzyłem, przygotowując grunt pod ostatni, najważniejszy krok. Odzyskiwałem kontrolę nad własną historią, nie krzycząc, lecz milcząc. Nagle telefon, który milczał przez lata, zaczął dzwonić. Głos Ewy, słodki i pełen skruchy, której nie słyszałem od jej dzieciństwa, był tak fałszywy jak trzyzłotowa moneta. Wkrótce potem pojawili się u moich drzwi, bez zapowiedzi, ale z rękami pełnymi drogich prezentów. Kaszmirowy szal, butelka starej whisky, której nigdy bym nie tknął. Marek, człowiek, który kiedyś patrzył na mnie jak na powietrze, teraz wpatrywał się we mnie z udawanym szacunkiem, niemal z uległością.
Mówili o przyszłości, o wnukach, o tym, jak bardzo za mną tęsknili. Każde słowo było starannie wyreżyserowanym przedstawieniem. Słuchałem, kiwałem głową i przyjmowałem te dary z uprzejmym, pustym uśmiechem. Obserwowałem ich nerwowe spojrzenia, drżenie jej dłoni, gdy nalewała herbatę. To nie miłość ich tu sprowadziła, to był strach, zimny, wyrachowany strach, który pachniał ostrzej niż ta whisky. Ich wizyty stały się regularne, każda z nich była kolejnym aktem w tej samej sztuce. Ewa przynosiła ciasto, rzekomo upieczone według przepisu matki, ale smakowało tylko desperacją. Marek oferował pomoc w remoncie domu, w unowocześnieniu go, tego samego domu, którym kiedyś gardził. Mówił o inwestowaniu w mój warsztat, o przekształceniu go w dziedzictwo. Mówili o rodzinie, o przebaczeniu, o drugiej szansie. Ich słowa były potokiem, który miał zatopić moją pamięć, zmyć klątwę, którą na mnie rzuciła. Pozwalałem im mówić. Obserwowałem, jak odgrywają swoje role kochającej córki i szanującego zięcia. Widziałem przez tę fasadę. Widziałem panikę w oczach Marka za każdym razem, gdy dzwonił telefon. Widziałem strategiczny sposób, w jaki Ewa próbowała wyczuć mój nastrój, moje zamiary. Milczałem na jedyny temat, który miał znaczenie. Mój wybór został już dokonany, a oni o tym nie wiedzieli. Ostatni wieczór ich wizyty pozostawił w powietrzu ciężki zapach jej perfum i jego strachu. Siedziałem w fotelu, który sam obijałem skórą trzydzieści lat temu, i patrzyłem na list od Jerzego leżący na stole obok nietkniętej butelki drogiej whisky. Słowa inspektora dzwoniły mi w uszach, moje zeznanie było ostatnim gwoździem do trumny. W mojej głowie zderzały się dwa obrazy, twarz Ewy, wykrzywiona fałszywą skruchą, i twarz Jerzego, spokojna w śmierci, czekająca na sprawiedliwość. Jej klątwa wróciła do mnie z nową siłą. Umrzesz sam i zapomniany. Zrozumiałem, że prawdziwa samotność nie polega na braku ludzi wokół, ale na zdradzie samego siebie. Chroniąc ją, stałbym się strażnikiem ich zbrodni, wspólnikiem w kłamstwie. Wstałem powoli, czując, jak z moich ramion spada ciężar pięciu lat milczenia. Nie było w tym nienawiści, tylko chłodna, ostateczna klarowność. Podniosłem słuchawkę telefonu. W słuchawce telefonu usłyszałem głos inspektora, spokojny i rzeczowy. Potwierdziłem. Każde słowo było jak gwóźdź wbijany w trumnę życia, które kiedyś znałem, ale także jak kamień węgielny pod fundament nowego spokoju. Klątwa Ewy w pewnym sensie się spełniła. Zostanę sam. Ale nie umrę zapomniany, bo pamięć o Jerzym będzie żyła dzięki mojej decyzji, a ja sam będę żył w zgodzie z prawdą, którą nosiłem w sercu. To nie była zemsta, lecz akt sprawiedliwości, ostatni najtrudniejszy dar, jaki ojciec mógł ofiarować swojemu dziecku, lekcję, której nigdy nie zapomni. Wybrałem honor ponad fałszywą miłość zrodzoną ze strachu. Niektórzy powiedzą, że zniszczyłem własną córkę.
Ja wierzę, że dałem jej jedyną szansę na zrozumienie, czym jest prawdziwa strata i prawdziwa wartość człowieka. A wy? Czy zniszczylibyście iluzję szczęścia swojego dziecka, aby wymierzyć sprawiedliwość?